Witajcie, widzowie, zróbcie ze mną jajko z usmażonym salami. Pierw <laughs> musicie wziąć patelnię oczywiście. Ja już tutaj smażę jajko. I trzeba posiekać salami. I robię to dla mojej kochanej mamy. Dobra. Kurde, rozwaliło mi się. No. Tak. Tak. Już jest prawie gotowe. Oczywiście musimy położyć to na talerzu. Masz tu do miski ci wziąć?
Miałam ci właśnie mówić, żebyś nagrała filmik, a ty sama to zrobiłaś.
Mama poprosiła mi, żebym dała jej do miski, więc muszę to na szybko przemyć. Oblewamy to wodą. Bierzemy naszego mistrza. I nasze jajeczko sadzone gotowe. Uuu, jak się dymi. To dobrze. Dobra, teraz dajemy dużo mięska dla ciebie. Tyle mięska ci wystarczy? I teraz dajemy mój sekretny składnik, czyli salami. O, to będzie part 2 <laughs> gotowanie z Ami, bo ja tak nie zdążę. Papa.